Serwus, ja jestem Szerwa i to was w następnym odcinku na moim kanale. Jest oczywiście seria Minecraft u Jaśka i mamy kolejne ogromne zmiany w naszej reaktywacji Bykowa, ale myślę, że to już jest końcówka tych etapów tak jakby reaktywacji. To już jest końcówka budowania różnych budynków, które mogą się przydać lub po prostu fajnie wyglądać w naszym pięknym Bykowie, który jest teraz metropolią, no bo tu się tyle dzieje, że naprawdę jeżeli Jasiek zobaczy, co tu się dzieje, to naprawdę, nie wiem, chyba nas wywali z serwera, że za dużo zbudowaliśmy. Ale dobra, nie przedłużając, przechodzimy do tego, co dzisiaj zrobimy w odcinku. Więc możemy na początku podejść do mapy. I tutaj już na starcie możecie zobaczyć ogromne zmiany w Bykowie. Jedną ze zmian, których myślę nie było na tym odcinku, są ponazywane różne rzeczy na mapie. Na przykład mamy nazwany targ, sąd, galerię mamy nazwaną, Black Red White, hotel, zakład karny. Mamy tak ponazywane, że jeżeli ktoś nowy wejdzie do naszego miasta, to może wejść do mapy, która również znajduje się w urzędzie miasta, w tym miejscu, w centrum, i tam zobaczyć sobie właśnie mapę i dowiedzieć się na przykład, gdzie jest co. A co dzisiaj powstało? Jak widzicie, na pewno rzuca wam się w oczy ten samolot, który lata, lata, nie widać, że on lata, ale generalnie leci. Jest to naprawdę, jest zbudowane na około 200 kratce. Co dalej jeszcze zostało zbudowane? Zostało na pewno zbudowane przez Xanax, czy jakoś tak, nigdy nie wiem, jak ten nick się wymawia. Nową mieszkankę naszego Bykowa. Dom tutaj się jej buduje. Następną nowością jest nowy dom Derko, który również jest nowym mieszkańcem Bykowa. Więc naprawdę, jak widzicie, mieszkańców przybywa, budynków przybywa. Naprawdę dzieje się. Lecz ja i Patkeee również nie próżnowaliśmy przez te kilka dni. I powstały dwa nowe budynki, plus wykończyliśmy stadion, więc tam dzisiaj też się przejdziemy. A więc tak, powstała akademia. Bardziej nie akademia, co uniwersytet bardziej. Oraz powstało lotnisko, które sobie dalej jest w trakcie budowy, aczkolwiek jest już na takim etapie, że mogę, myślę, wam je pokazać. Właśnie, jeszcze tu nie pokazałem wam tego domu. To jest nowy dom Seiferta, który znowu tak jakby podwrócił bardziej do Minecrafta. Jest częściej niż wcześniej. Ale wiecie co, zrobię sobie szybkie cięcie, ponieważ jest noc i dużo lepiej to będzie wszystko wyglądać w dzień. Dobra, jak widzicie, mamy już poranek, więc kontynuujemy pokazywanie wam to, co się zmieniło w Bykowie.
I dlatego chciałem też zrobić tak, żebyście napisali więcej podań na Bykowo, ponieważ tych podań na Bykowo do rekrutacji na serwer jest naprawdę bardzo, ale to bardzo mało. 99% tych podań jest raczej na Kurczakowo, a wiadomo, Bykowo lepsze, więc zapraszam wszystkich jeszcze do pisania rekrutacji z miastem Bykowo, ponieważ jak widzicie, naprawdę Bykowo się teraz bardzo dobrze rozwija i nie ma szans, żeby upadło. Dobra, więc widzicie, pierwszy nowy budynek jest to właśnie uniwersytet. Moim zdaniem prezentuje się naprawdę świetnie. Cały przeszklony, naprawdę coś pięknego. On w sumie też jeszcze nie jest wykończony, z tego co pamiętam. Jeden pokój nam został. Zastanawiamy się, co tam jeszcze trochę zrobić. Ale dobra, przejdźmy już do przedstawienia wam tego budynku. Jak widzicie, mamy tutaj piękny, zrobiony przez Patkeee ogród przed uniwersytetem. No i już wchodzimy do środka. Jest to bardzo przestrzenne przede wszystkim pomieszczenie. Raczej zawsze robimy takie przestrzenne te wszystkie budynki. Zajmują one bardzo dużo miejsca, aczkolwiek ładnie wyglądają w środku. Dobra, więc tu mamy właśnie tą niewykończoną salę. Tu prawdopodobnie powstanie pracownia chemiczna, ponieważ cały ten uniwersytet jest tak jakby wydziałem chemicznym. I tak, jeżeli macie jakiś pomysł na nazwę tego uniwersytetu, lepszy niż Uniwersytet Bykowicki, to dajcie znać w komentarzu. Może na przykład, nie wiem, nazwiemy go Uniwersytet Bykowicki imienia JDabrowskiego albo cokolwiek innego. Możecie dać propozycję w komentarzu, a możliwe, że właśnie użyjemy waszą nazwę. Dobra, więc tu mamy jedyną pożyteczną rzecz w tym całym budynku, jaką jest enchant, który zrobiliśmy tu na 30 level, żeby chociaż w jednym procencie ten budynek był jakkolwiek użyteczny. Dobra, przechodząc dalej, mamy tutaj stołówkę, żeby, wiadomo, między zajęciami można było sobie coś zjeść albo cokolwiek. Ogromną salę wykładowczą. Tu zawsze Patkeee siedzi, Patkeee jest generalnie nauczycielem, nie wiem czy wiecie. Mimo że ma 7 lat. <laughs> Dobra, tu jeszcze mają powstać komputery, lecz też, no... Jakby bardzo lubimy budować coś nowego. Wolimy tak jakby zacząć coś nowego, niż skończyć to, co już zostało zaczęte, bo tak... Zawsze jakaś odmiana jest fajna. Coś widocznego jest na mapie, a to już na mapie jest widoczne. Nie robi tu już takiego wow. Jest to mniej więcej wykończone. Ale wiadomo, że kiedyś za to będziemy musieli wziąć. Mamy tu następną salę, taką mniejszą trochę. Taka bardziej już, bardziej skojarzona ze szkołą moim zdaniem. No taka, mało mi się podoba, bo niedługo będę musiał niestety do takiej wrócić. No ale, dobra, przechodząc dalej, mamy tutaj na takim podwyższeniu wszystkie pokoje takie nauczycielskie, coś tego typu. Biuro dyrektora, jakieś pokój do narad, czy coś takiego. I to w sumie tyle jest z tych budynków w zasadzie jednego uniwersytetu.
Mamy widok na dom Xanax. I oczywiście nasze piękne Black, Red, White. Cały czas mam problem z tą nazwą, nie wiem dlaczego. Dobra, więc to tyle z uniwersytetu. Przenieśmy się teraz na stadion, na którym pokażę wam, co tam się pozmieniało. Ponieważ tam były, jak pamiętacie, takie puste pokoje. Nie wiem nawet, czy je wam pokazywałem. Możliwe, że stwierdziłem po prostu, że jest to bez sensu. No bo nic tam po prostu nie było. Na ten moment mamy już tam naprawdę fajnie wykończony ten stadion. To też naprawdę dużo pracy w to weszło. I tak, mamy nareszcie wejście na trybuny, bo ostatnio tego nie było. Ale tam wejdziemy za chwilę. Przejdźmy na początku cały dół. Mamy tu jakieś kanapy, jakieś jedzenie. Następne kanapy, drugie wejście na trybuny. No jest po prostu cokolwiek, żeby coś tu było, prawda? Teraz tak, to są prysznice, szatnie, wiadomo, no podczas meczu każdy zawodnik musi się gdzieś wykąpać, przebrać. To jest, myślę, obowiązkowe w tym. Tu mamy, wiadomo, drugie prysznice. I tu jest mniej więcej to samo. Wiadomo, że tu jest inne są schodki na przykład, to znaczy siedzenia. Ale ogólnie są też schody. Mniej więcej to jest lustrzane odbicie. Dobra, przechodząc dalej, mamy ostatni pokój tutaj na stadionie już zrobiony. Jest to pokój oczywiście z systemem VAR, żeby sprawdzać, czy nie doszło do jakiegoś, nie wiem, przewinienia zawodników. I to w sumie tyle z stadionu. Wiadomo, jest tu wejście na trybuny. Aczkolwiek na trybunach nic się nie zmieniło. Mamy to tak samo, jedynie właśnie te wejścia. Z trzech stron. Mamy tam wejście, tam wejście i tu. Po stronie strony wiadomo, nie ma wejścia, bo tam są szatnie. Dobra, więc lecimy dalej. Bo naprawdę jeszcze mamy kilka rzeczy, które mam wam pokazać w dzisiejszym odcinku. Następną nowością są stacje metra, bo słuchajcie, tamte stacje były takie okropne, że po prostu tak jakby z zewnątrz już coś zaczęło wyrastać. Mamy już ten taki kształt jakiś, jaki widzicie. Lecz tam na dole już po prostu były tory i kompletnie nie było tam miejsca na stację, więc postanowiłem to trochę przebudować. I wybudować w każdym miejscu taką właśnie stację, że teraz schodząc na przykład po schodach, nie wchodzimy cały czas od razu na tory, tylko mamy... Marnuję fajerwerki. <laughs> Tylko mamy zejście tutaj, jakąś ławeczkę. Na początku chcieliśmy w ogóle zrobić tak, żeby te wagoniki jeździły cały czas. Żeby nie trzeba było zostawiać wagoników na każdej stacji. Tylko że po prostu trzeba poczekać chwilę i wagonik przyjedzie. Jednak jest o tyle problem, że to metro jest na tyle duże, że drugi koniec tak jakby nie ładują się czanki. Przez co, jeżeli weźmiemy wagonik stąd, to on tak jakby w tamtym miejscu się zatrzymie i tam wszystkie się te wagoniki zatrzymają w jednym miejscu. To jest bardzo problematyczne, bo wtedy się robi korek. Tak samo jak my próbowaliśmy wypuszczać te wagoniki, co na przykład, nie wiem, 20 sekund, to one nie wracały i tak potem szliśmy sobie i one wszystkie stały w jednym miejscu, więc no tak nie możemy zrobić. Dlatego na każdej stacji mamy shulker boxa z wagonikami. Jeżeli się zastanawiacie, co za dziwny język, jest to język śląski, który znalazłem ostatnio w Minecrafcie i jestem fanem. Szczególnie, że jestem ze Śląska, jeżeli ktoś nie wie. Ale po śląsku za bardzo mówić nie umiem, więc jest to dla mnie coś fajnego, śmiesznego. Bo jednak część słów kojarzę, ale są takie, których naprawdę pierwszy raz je słyszę. Dobra, przechodząc dalej, mamy tutaj lotnisko, które jest wzorowane na pewnym lotnisku. Bardzo memicznym, możecie zgadywać, jakie to jest lotnisko. I dobra, nie mamy jeszcze wejścia na wieżę kontroli lotów, ponieważ ona została zbudowana w zasadzie przed chwilą. Ale dół już jest w miarę wykończony. Mamy tutaj dwa wejścia, takie większe na lotnisko. Jakieś przejścia, mamy bramki, które sprawdzają tak zwany kontrola bezpieczeństwa. Tu już mamy przejście do samolotu. Natomiast tu jeszcze musi coś powstać, bo jest tu naprawdę jeszcze bardzo pusto. Aczkolwiek jest to, tak jak mówiłem, jeszcze wszystko w budowie. I wiadomo, sklepiki jakieś, to jest podstawa na lotnisku chyba tak naprawdę. Żeby jakieś sklepiki były. Dobra, więc przechodząc dalej, mamy tutaj właśnie terminal, który musimy przejść przed podpasem, żeby dojść do samolotu, ponieważ parking jest z drugiej strony. I tak, przechodzimy tu właśnie takim pasem też przypominającym metro. I tak, wychodzimy na drugą stronę i mamy nasz samolot, który został zbudowany, moim zdaniem ładnie wyszedł. Mamy tutaj nielegalnego pasażera. Nieproszonego, nielegalnego, w sumie nie wiem dlaczego nielegalnego, no ale... Mamy tutaj konia. I kokpit z okienkami, jeżeli ktoś nas goni, to możemy zawsze postrzelać kogoś z łuku. Bardzo przydatne, polecam. I dobra, to w sumie tyle z ważniejszych rzeczy. I możemy jeszcze polecić na samolot ostatni, który został. Bo się trochę spóźniłem na niego, to szybko musimy go dogonić. Bo ja szybko muszę stąd wylatywać przecież już. Już mi się czas kończy. Dobra. Jakby co, to ten samolot jest też identyczny jak tamten. Naprawdę ciężko się go odbudowało. A miejsce, przez które on stoi, w którym on stoi, zależy tak naprawdę tylko i wyłącznie od tego, że tutaj mieliśmy tą granicę, którą kiedyś robiłem. Granicę pomiędzy dzielnicami Nowe Bykowo a Bykowina. Ponieważ bardzo łatwo było po prostu pociągnąć kawałek kobla w dół od właśnie tej granicy, niż na przykład od samego dołu znowu budować kobla. Więc było to na pewno pewne ułatwienie. I tak, w środku samolot w sumie jest identyczny jak tamten, ale i tak możemy wejść.
Bo ja i tak już stąd wylatuję. Dobra, jestem z powrotem. I tak, no to w sumie będzie tyle z tego odcinka dzisiejszego. Możecie dać znać, jak wam się podobają kolejne budynki w naszym Bykowie. Dobra, to tyle z tego odcinka. Wam dziękuję za obejrzenie. Zachęcam do zostawienia łapki w górę. I tak, to jest raczej jeden, tak jak mówiłem, z ostatnich odcinków tego typu, w którym pokazuję wam, co się zmieniło, co my zbudowaliśmy z Patkeee, ponieważ chcemy również zostawić ludziom miejsce na ich budowlę, na ich projekty, ludziom, którzy dopiero wejdą na serwer, którzy będą chcieli zamieszkać w Bykowie. Chcemy po prostu zostawić miejsce na ich twórczość, żeby zobaczyć, co oni również będą chcieli zmienić w tym mieście. Ja wam już, tak więc mówiłem, ja wam dziękuję za oglądanie, widzimy się już w następnych odcinkach. Siema!